Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach 2. Słuchajcie, kiedy nagrywam ten materiał, jest jeszcze przed startem D23, czyli tej wielkiej imprezy, gdzie poznamy, czy wielkiej konferencji, gdzie poznamy, myślę, sporo zapowiedzi związanych z własnościami Disneya, odnośnie Star Wars, oczywiście odnośnie Pixara, no i odnośnie Marvela. Jestem ciekaw, czy zostanie tam poruszony temat no, słonia w pokoju, czyli ostatniej dramy na temat renegocjacji umowy między Disneyem a Sony. Albo być może, kto wie, zostanie ogłoszone zawieszenie broni, być może oba konglomeraty, oba koncerny się dogadają. Nie mam zielonego pojęcia. Być może kiedy oglądacie to już, no to powiedzmy moje rozważania są nieaktualne, bo oba duże studia się dogadały i byłoby bardzo fajnie, ale myślę, że i tak to o czym będziemy sobie tutaj mówić, się nie zdezaktualizuje, no bo to jest coś, powiedzmy, co zwykle obowiązuje w przypadku umów między różnymi, powiedzmy, właścicielami praw do własności intelektualnych. Słuchajcie, moim zdaniem, przypomnę tylko krótko, jeśli chodzi o ten cały, powiedzmy, impas <laughs> między negocjacjami, jeśli chodzi o negocjacje, no zawinił Disney. Nie da się ukryć, bo ich warunki, które postawili Sony, które gwarantowałyby, powiedzmy, przedłużenie tej całej umowy, są nie do spełnienia. Żadna wytwórnia na miejscu Sony by ich nie przyjęła, ponieważ one są absurdalnie rygorystyczne. Sony, mając prawa do Spidermana i w momencie, kiedy ten Spider-Man jest ich największą, najbardziej dochodową marką, na którym Sony w zasadzie opiera w dużej mierze swoje funkcjonowanie, odnośnie której oczywiście wypoczkowały im inne marki, takie jak Venom, ale wciąż jest to bardzo istotne dla Sony. I dotychczasowy deal był bardzo korzystny i dla Sony, i dla Disneya zresztą, bo Disney na nim korzystał w ogromny sposób, kosząc kasę z merchu, co oczywiście pozwoliło jednocześnie na przyjęcie tych warunków dotychczasowych, bo Disney i tak zarabiał gigantyczne pieniądze na tych filmach produkowanych z Sony. Poza tym zgarniał troszkę kasy oczywiście za procent, który zagwarantował sobie przy podpisywaniu tej umowy. Zdaje się, że tam 5% z pierwszego dnia. Plus jeszcze, o czym no, mało kto z jakiegoś powodu wspomina, no Disney może używać Spidermana, własności Sony w wydaniu filmowym, w swoich filmach i nie musi absolutnie nic płacić Sony za wykorzystanie tej postaci. I bardzo mnie dziwi, że nikt o tym nie wspomina, ale przecież to <laughs> jest no, ogromna korzyść dla Disneya, bo Spider-Man, nie wiem czy wiecie, jest najbardziej popularną komiksową marką w ogóle. Jest dwa razy bardziej popularny niż Batman czy Superman. Jest bardziej popularny niż Batman i Superman razem. Więc w momencie, kiedy Marvel wrzuca sobie Spidermana do filmu, to gwarantuje sobie jednocześnie gigantyczną popularność takiego filmu. Więc to nie jest tak, że Marvel sobie po prostu Czy raczej Disney, bo oczywiście tutaj Disney sobie negocjował, a nie Marvel Studios, ale to nie jest tak, że Disney może sobie lekką ręką odpuścić Spidermana, bo wszystko jedno. Oczywista sprawa, że Disney sobie świetnie poradzi bez Spidermana, ale woleliby go mieć niż go nie mieć, bo to zawsze boostuje jakikolwiek film grupowy by nie wypuścili. Z kolei Sony też myślę, że sobie poradzi. Powiedzmy sobie szczerze, trafiały im się filmy i znakomite, jak Spider-Verse, i fatalne, jak, <laughs> nie wiem, Amazing Spider-Man 2, i takie, które ciężko je ocenić, jak Venom na przykład, który no, był okropnym filmem, ale z jakiegoś powodu ludziom się podobał. I nie wiem, czy Sony wie dlaczego, mam nadzieję. No to zobaczymy przy sequelu. No ale wracając do tego, co powiedziałem. Warunki, które narzucił Disney, są nie do zaakceptowania. Żadna wytwórnia nie zgodziłaby się na oddanie połowy tak naprawdę własności do swojej największej filmowej marki. No nie ma szans. To by w zasadzie było sabotowaniem tej wytwórni przez osoby, które podjęłyby taką decyzję. W momencie, w którym niestety Sony oddałoby połowę po pierwsze zarobków z takiego filmu, a po drugie możliwość współprodukowania takiego filmu, to byłoby jak oddanie połowy swojej najbardziej dochodowej marki przez jakąkolwiek wytwórnię. To tak jakby, nie wiem, Universal oddał połowę praw do Szybkich i Wściekłych, bo jakieś studio to zaproponowało, albo Paramount do Mission Impossible. No to nie wchodzi w grę. To jest klucz do funkcjonowania takiej wytwórni. I słuchajcie, jeśli ja to wiem, <laughs> że to jest nie do zaakceptowania, bo to jest logiczne. Jeśli masa dziennikarzy, która o tym pisze, o tym wie, jeśli Sony o tym wiedzą, bo tej oferty nie przyjęli, a przedstawili jakieś kontrpropozycje, ale jej nie przyjęli tej pierwszej oferty Disneya, to jestem pewien, że Disney też to doskonale wie. Więc mamy tutaj dwie opcje. Albo Disney chciał, żeby Sony odrzuciło tę propozycję i żeby poszedł komunikat świat, że Sony zabiera Spidermana i to da im lepszą pozycję w negocjacjach, albo najzwyczajniej w świecie nie mają żadnego interesu, żeby już ten deal trzymać, więc chcą zwyczajnie go skończyć, ale żeby to Sony wyszło na tych złych, bo oni zabrali Spidermana, bo się nie zgodzili na nasze świetne warunki podziału po połowie. Podział po połowie brzmi sprawiedliwie, prawda? Tylko że no, kiedy się nad tym zastanowisz, to w momencie, kiedy jedno studio posiada całość do swojej własnej marki, to nagle oddanie komuś połowy od tak, no nie jest wcale zbyt dobrym rozwiązaniem. Ale słuchajcie, o tym też się nie mówi, ale jest jeszcze jeden bardzo ważny powód, dla którego Sony nie może najzwyczajniej w świecie się na ofertę Disneya zgodzić. Nie oznacza to, że się nie zgodzi na absolutnie żadną ofertę, bo no, to jest kwestia tego, co tam sobie ewentualnie wynegocjują, Ale oferta, którą przedstawił im Disney, jest nie do zaakceptowania także z tego powodu, że w momencie, w którym Sony zgodzi się na to, żeby Disney w połowie współprodukował ten film, czyli wykładał powiedzmy 50% budżetu produkcyjnego, najpewniej będzie to również oznaczało, że Disney stanie się współwłaścicielem takiego filmu, jednocześnie współwłaścicielem postaci czy jakichkolwiek innych elementów, które w takim filmie powstaną. Więc widziałem w sieci, wielokrotnie krąży taka, no traktowana oczywiście pół żartem, pół serio propozycja, że no dobra, to jak Sony zabiera Spidermana, to niech Disney sobie weźmie Night Monkey. Niech Tom Holland sobie wystąpi jako ta nowa postać i już, i obejdziemy ten cały problem. Niech Tom Holland zerwie kontrakt z Sony, pewnie prawnicy Disneya mu w tym pomogą. John Watts, jak powiedział Deadline niedawno, czy raczej jak zdementowało Deadline, wcale nie ma kontraktu na Spidermana 3, więc niech zrobi film Night Monkey z Tomem Hollandem jako tym bohaterem i wcale nie trzeba używać nazwy Spider-Man, prawda? Plus jeszcze możemy dokoptować MJ, bo to przecież nie jest Mary Jane, więc to nie jest własność Sony, tylko własność w tym momencie Disneya. Tylko że no niestety nie, bo Night Monkey powstał w filmie Spider-Man Far From Home, który był produkcją Sony. Kto wykładał pieniądze na ten film? Sony. Czy jest to film? Jest to film Sony. Wszystkie postacie, które pojawiły się w tamtym filmie, należą do Sony. Sony ma do nich prawa, chyba że na mocy umowy wcześniej zostały wypożyczone niejako z filmów Marvela, jak Nick Fury na przykład, czy no nie wiem, Happy Hogan. Wiadomo, że te postaci w ewentualnym filmie Sony już nie będą mogły się pojawić. No, tak samo jak Spider-Man nie mógłby się teraz pojawić w filmie robionym przez Disneya, no bo prawo do niego ma Sony. Ale rzecz w tym, że jeśli Night Monkey pojawił się w filmie, który no, należy do Sony, był robiony przez Sony, to jest to postać Sony. <laughs> Więc totalnie odpada wykorzystanie tej postaci. Więc słuchajcie, w tym właśnie rzecz. W momencie, w którym kolejny film, Spider-Man 3 powiedzmy, z Tomem Hollandem i w reżyserii Johna Wattsa robiłoby Sony i Marvel, w tym momencie kwestia tego, powiedzmy, do kogo będą należały prawa postaci, która pojawi się w takim filmie, który jest współprodukowany przez te dwa studia, zrobi się nagle bardzo problematyczna. I najprawdopodobniej będzie to oznaczało jakieś batalie prawne, gdyby później, powiedzmy, doszło znowu do jakiegoś konfliktu, jakichś, powiedzmy, przepychanek i trzeba by ustalić, do kogo dana postać należy. No i to w związku z tym też nie oznacza, że żadne porozumienie w tym momencie nie wchodzi w grę, no bo Sony nie będzie chciało oddać, powiedzmy, praw do swoich postaci, nowych postaci, które powstaną w ewentualnych kolejnych filmach, no a Disney nie będzie chciał zejść z tych warunków. Wciąż jest tam jakaś przestrzeń do negocjacji, wciąż jest jakaś tam przestrzeń do tego, żeby obie wytwórnie się dogadały. Wciąż, powiedzmy, Disney może dostawać więcej zysku z tych filmów, a jednocześnie może się na przykład podzielić tymi pieniędzmi z merchandise'u, za który, przypomnę, znaczy to jest umowa oczywiście, która została podpisana jeszcze w 2011 roku przy okazji Amazingów, natomiast no, ona wciąż obowiązuje i to wciąż oznacza, że Disney tak naprawdę na tych Spider-Manach zarabia gigantyczne pieniądze, nawet jeśli ich nie robi. Nawet jeśli nie dostaje pieniędzy z budżetu, to dostaje prawdopodobnie drugie tyle, czy raczej podobną kwotę w związku z merchem, jeśli nie większą nawet. Pewnie większą. Więc też wiecie, zawsze na rękę było podpisanie z Disney umowy, jeśli chodzi o produkowanie filmów przez Sony, bo filmy w MCU będą mega popularne, bo to MCU. I jasne, da to więcej pieniędzy Sony, ale jednocześnie da to gigantyczne pieniądze znowu Disneyowi, bo lepiej będą się sprzedawały zabawki z Night Monkey i ze Spider-Manem z MCU niż jakimś tam Spider-Manem Sony, który, no umówmy się, te filmy zarabiały duże pieniądze, ale myślę, że tamte Spider-Many nie były tak popularne jak ten Toma Hollanda. Więc wciąż Disney zarabia gigantyczne pieniądze na tym wszystkim, stąd też ze sporym zdziwieniem tutaj można odebrać ich bardzo restrykcyjną, no może nie restrykcyjną, to jest złe słowo, ale bardzo drakońskie warunki, jakie postawili Sony, mimo że wciąż koszą gigantyczne pieniądze. Mają na pewno prawo do tego, żeby renegocjować warunki tego układu, jeśli uznali, że w tym momencie, powiedzmy, należy im się więcej pieniędzy w związku z tym, że Kevin Feige będzie musiał poświęcać więcej czasu Sony, a jednocześnie ma na głowie masę innych rzeczy. Ale propozycja, którą przedstawili najzwyczajniej w świecie, jest nie do spełnienia, bo żadna wytwórnia by jej nie spełniła, żadna wytwórnia nie pożegna się z prawem własności do wykreowanych przez siebie w filmach postaci, nie pożegna się jednocześnie z połową przychodów ze swojej najsilniejszej marki. No najzwyczajniej w świecie musi dbać o integralność tych rzeczy, które posiada. Nie może po prostu oderwać kawałka i oddać komuś. Marvel musiał tak zrobić, bo groziło mu bankructwo. Sony musiało to zrobić, odsprzedając Disneyowi prawa do merchandise'u w 2011 roku, bo wówczas też ich dywizja filmowa nie zarabiała najlepiej. Ale w tym momencie obie wytwórnie, i Disney, i Sony, działają bardzo zdrowo i sprawnie i obie przynoszą pieniądze, więc no obie mają bardzo silną, powiedzmy, pozycję negocjacyjną, nawet mimo tego, że z jakiegoś powodu internet myśli, że to Sony powinno wspaniałomyślnie oddać swoją własność Disneyowi. Także słuchajcie, no czekamy na D23. Jestem bardzo ciekaw, czy może na scenie nie wyjdzie nagle szef Sony i nie stwierdzi: hej, robimy razem z Marvelem, znowu jesteśmy sztama, znowu jesteśmy kumple i dogadaliśmy się na luzie, bo gdyby się nad tym zastanowić, to impas, mimo że oczywiście każda z tych wytwórni poradzi sobie, myślę, że dobrze, i Sony, wbrew pozorom, i oczywiście Disney czy Marvel Studios, to umówmy się, takie rozejście się w tym momencie nie sprawia, że którakolwiek ze stron wygrywa na tym. No bo uwierzcie mi, to nie jest tak, że Disney może wziąć Sony na przetrzymanie, aż się wykrwawią i wrócą sami z podkulonym ogonem. No nie, nie w tym momencie. Nie kiedy ich Venom zarabia, nie kiedy ich Spider-Man zarabia, nie kiedy ich Jumanji zarabia, nie kiedy mają już w obwodzie parę innych marek, z których spokojnie myślę, że mogą sobie korzystać dalej. Każdy film ze Spider-Manem do tej pory zarabiał dużo pieniędzy, a w tym momencie Sony wie już, jak robić te filmy, bo im pokazał zwyczajnie Marvel Studios i mogą robić je po prostu wedle tego samego szablonu. Więc nie sądzę, żeby oni tutaj mieli jakiś problem z tym. Disney oczywiście też sobie poradzi bardzo dobrze, ale jednocześnie ta sytuacja nie daje żadnej z tych wytwórni, jakby żadna wytwórnia w tym momencie nie wygrywa. Podczas gdy dotychczasowy układ dawał korzyści i Sony, i Disneyowi. Jeśli w tym momencie Disney uznał, że daje im to mniejsze korzyści niż wcześniej, to myślę, że to i tak jest powód tego, żeby się prędzej czy później dogadać. No ale zobaczymy, jak będzie. Może już teraz, a może nie, bo jeszcze trochę czasu, zanim zabiorą się za jakiś kolejny film ze Spider-Manem. Zobaczymy. Tyle ode mnie, słuchajcie, od D23 będziemy oczywiście gadać na napisach końcowych, być może pogadam sobie jeszcze tutaj. Natomiast jutro, albo dzisiaj, w zależności kiedy oglądacie, pewnie dzisiaj już, w sobotę o 16 będzie livestream prosto z Wrocławia i zapraszamy też na żywo do Księgarni Autorska, gdzie z Martą i Radkiem będziemy sobie dyskutować między innymi o tych ogłoszeniach, które, kiedy nagrywam te słowa, za 20 minut. Dobra, także trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.